Telewiza Prezenta Idiotki nie idą do nieba Odcinek drugi W poprzednim odcinku Wariat Kibicu mój Wyjdziesz za mnie wreszcie Masz 30 sekund 11 9 3 już Oczywiście, kochanie. Jesteś w ciąży. To Twoja ostatnia noc. Kawalerska noc. Nie wiem, która to wybrała, ale Patricio będzie zachwycony. Wiesz, gdzie teraz jest? Dzień ślubu. Wszystko ci wyjaśnię. Nic od ciebie nie chcę. Proszę. To za wszystko zapłaciłeś i jest twoje. Co robisz? nami życie. Nie obchodzą mnie pieniądze. Tylko ty. Nie możesz tak iść. Nie szukaj mnie. Czekaj Co to za skandal? Mój mąż całował się z moją siostrą Dość, przynosisz nam wstyd Patricio zorganizował dla ciebie piękne wesele Nie chcę go Nie kupi mnie Moje serce nie jest na sprzedaż Nie rozumiesz mnie

No vas a llorar, idiota. Voy a llorar. No, ¿Voy a llorar? ¡Yo no voy a llorar! ni de Puedo seguir. No quiero fingir. Aún me haces sentir. no puedo evitar tanto llorar. <tomunikatoria> Ven, siéntate. Nigdy ci tego nie wybaczę. Candy przysadzę. A ty? Co? Dokończ. Dobrze wiem, czym zajmujesz się w Tijuana. Nie jestem głupia. Zniszczyłaś życie swojej siostrze, całej rodzinie. Jakiej rodzinie? Wiesz co? Dzisiaj uwierzyłam w Boga. I w Boską sprawiedliwość. Kochanie?

Tak mi wstyd, doktorze. Co za skandal. No ależ nie, nie. Niech pani idzie. Dziękuję za zaproszenie. Bardzo przepraszam. Nie ma za co. Proszę wracać do sekretu. Mam nadzieję, że wszystko się ułoży. Na pewno. Dziękuję. Coś jeszcze? Mało ci?

Mówiłem, żebyś się nie żenił z córką mojego pracownika. A ty ożeniłeś się z... z kim? Powiedz. Z miłości czy z rozsądku? Twoja matka pochodzi z dobrej i bogatej rodziny. Jeśli byłeś szczęśliwy, to dlaczego zacząłeś pić? Okazujesz mi brak szacunku, ależ skąd? Pamiętam cię z butelką wódki w ręku. Nie wyglądałeś na szczęśliwego. Mówiłem, że żadna kobieta nie jest warta poświęcenia. Ninguna. Ninguna Dlaczego, Patricio? Okropnie się zachowałeś. Wszyscy się za ciebie wstydziliśmy. Goście nie zasłużyli na takie przedstawienie. Czego nie rozumiecie? Oni się całowali. To twój mąż. Żona powinna zamknąć oczy i wybaczyć. Dla dobra rodziny. Mamo, ślepa? To małżeństwo jest ważne dla ciebie i naszej rodziny. Pod każdym względem. To dwójka? Patrycja jest twoim mężem. Ja nie mam męża. Mężczyźni tacy są. Wpujcie, ty zawsze miało. Co? Zdradzał cię? Powiedzmy. Po pięćdziesiątce uspokajają się. Rodzina ma być razem. Nie chcę tak żyć. Ojciec cię zdradzał, a ty milczałaś? Kiedy urodzisz dzieci, zrozumiesz. Zawsze trzeba ratować rodziny. Wszyscy mężczyźni są tacy sami. Ale kobiety nie. Poczekaj. Wracasz do Meksyku? Zastanów się. Wyjaśnię Ci, co się wydarzyło tej nocy. Nocy? Koledzy Patrycja przygotowali mu wieczór kawalerski i wynajęli dziewczynę, z którą się zamieniłam. Ale to była tylko jedna noc. Pożegnanie, tak. Auto też od niego dostałam. I jest twoje. Pojedziesz do Miami, dopóki wszyscy nie zapomną o tym skandalu. się. aguardada en el bolsillo roto de un pantalón, en el baúl sin fondo de mis decepciones. Alecargada en el tiempo, obsesionado con verte, se enrojecieron mis ojos, eh, marchitaba mi mente, será? Droga Candy, życzę ci wszystkiego co najlepsze na nowej drodze życiu. Pamiętaj, że zawsze możesz na mnie liczyć. Wuj Menia, Wiedz jedno, nie warto cierpieć. Clemente, Candy odeszła. Nie szkodzi. Wróci, kiedy poczuje się samotna. Wybaczę mężowi. Poznam ją. Przekonasz się.